Witam i pozdrawiam. Pogoniłem. Ładna słoneczna pogoda. Siódma rano dochodzi. Przemek też pogonił. Tu kilka jego. Wysoko poszły. I raz, to zawsze, jak zawsze drzewa przeszkadzają. <laughs> Jak zawsze. I wszędzie. No nic. Tu Wilco, Wilca Wataha. Oczywiście łajdaczki na swoim miejscu. Coraz więcej. Chyba będzie przelocik dla Krymka. <laughs> Krymek się przeleci. Coraz więcej. Bociany nie wyszły. A Wilca Wataha szaleje. No już do siadania. Tak, tak. Już za długo. Przecież niecałą minutę latają. To nic. Pomocnik dzisiaj sobie wolne ma. O! Pokazał i Przemka. Tu w górze kilka i tu do dołu. A Wilcza Wataha jak zawsze. Mi nad głową. No i pozdrawiam i do następnego.